Jestem gej. Jestem Cajna, jestem tu prowadzącym. Najpierw muszę cię oprowadzić po tym miejscu. Chodź, idziemy.
Okej. Nie wiem w ogóle, gdzie jestem.
Jesteś w niesamowitym cyfrowym cyrku.
Jak narysować?
Co?
Gówno.
Gdzie my...
Oglądaj YouTube'a.
Aha.
O, już jest, już gra ten.
Gdzie my idziemy?
Boże.
Gdzie my...
A jesteśmy w niesamowitym...
Idę dalej.
Nie możesz iść bez mnie.
Czemu? Mam
Twoim
cię w dupie.
zadaniem dla noworodka jest zobaczyć scenę.
Ono, Igor.
No jestem.
Dobra. Ja wczoraj cicho, cicho. Ja to z tobą grałam.
No ale
Dobra.
Nie wiem, o co chodziło w tej grze.
Gdzie jesteś, Kane?
Jestem na dole, idziemy odwiedzić scenę.
Chodzę.
no pierwszy król. Później był jeszcze jego syn.
Pierw musimy iść pokazać ci twój pokój.
Nie kręć się!
Idziemy pokazać ci twój pokój.
Po co ma kolorowy drop?
Bruno.
Cicho.
Teraz idziemy pokazać ci twój pokój. Powinien gdzieś tu być.
Gdzie? Kane, gdzie ty jesteś? A, widzę cię, Kane.
Tata najbiedniejszy Wakanda.
Tu jest twój pokój. Powinien przynajmniej.
To mój?
Nie.
<laughs>
Co? Masz dwóch?
Cicho.
Najbiedniejszy kraj Wakanda.
Chyba musisz w takim razie mieć pokój z Jaxem.
Nigeria.
Albo nie.
No nie, jestem wredotą.
Tutaj. Obok Zubla. Właśnie do tego pomieszczenia.
A w ogóle nawet nie wiem, kto to Jax.
No to dobra.
Nie!
Gdzie ja jestem? Co jest? Co to jest za miejsce?
Jesteś w niesamowitym świecie cyrkowym.
Co? Chyba... Co? Przepraszam.
Pewnie nie wiesz, kto to mówi. Jestem Kane i jestem tu prowadzącym.
Kto pytał? Pokaż mi mój pokój, spać mi się chce. A jakaś łysa! Łysa tu idzie, łysa tu idzie. Uciekaj. Sprintem uciekaj.
Nie graj.
Uciekaj.
Ej, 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 tutaj nie można rządzić mną, czyli prowadzącym.
Nie. <laughs> Kto pytał? Dobra, pokaż mi mój pokój. Chcę mieć swój pokój.
Twój pokój będzie z Jaxem.
Ja chcę mieć... Nie chcę mieć Jaxem, ja chcę mieć z Kingerem, jak już.
Zumbu?
Ja chcę mieć tu. Czekaj, chodź, ja chcę mieć tutaj.
Tutaj, dobra. A teraz papa.
O, mam łóżko. Boink, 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 boink. O. Dobra.
Aha, kim ty jesteś?
Ej, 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 czy ty nagrywasz na kanale Purple, ten Robo Games?
No.
Mam do ciebie pytanie. Czy mogę mieć z tobą kanał?
Co? Pewnie. A w ogóle kim ty jesteś?
Jestem Jax.
Jaki Jax?
Jax Rax.
Aha, tak masz na nazwisko, dobra. Pa, pa, pa.
Podejrzewam, że Kane cię nie oprowadzi po tym miejscu tak jak mnie. Więc już ci mówię, tu masz jadalnię. Idziemy, ci pokażę.
Oglądałem chyba ten filmik na YouTube. Zaraz. Czy ja jestem w The Amazing Digital Circus?
Tak, a to nie jest jadalnia, to jest miejsce gloingsów. A masz. Trz.
Aha.
Ty, bo jakaś łysa tutaj łazi cały czas.
Nie, czekaj, ja nie chcę.
No nie wyjdź z tego świata.
Wyjdź z tego serwera. Dobra, to mogę, tak, dobra, dobra, fajnie, gita.
No, co dalej? A ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem.
Idę do swojego pokoju. Idę do swojego pokoju.
Może wejdę na tego bombla.
Nała. Dobra,
Moja niezniszczalna forteca. Ej, kim ty jesteś?
Kinga, czy tak? Tak?
Skąd wiesz?
Oglądałem chyba Amazing Digital Circus.
Skąd wiesz, jak to miejsce się nazywa?
Ale ty właśnie mnie... Story.
A, ok, ale mogę być na twoim kanale, bo dawno...
Tak, tylko przez chwilę się nie ruszaj.
Okej.
Już możesz.
Dzięki. A, moja niezniszczalna forteca.
Jak będziesz tak... No to możesz być ze mną na kanale, okej.
Dobra, zagramy sobie w szachy.
No, nie umiem.
No to cię nauczę.
Nie umiem grać w szachy.
No to cię nauczę.
Mówię, że nie umiem grać w szachy.
To cię nauczę.
Ile razy mam ci mówić, nie umiem grać w szachy?
To cię nauczę.
Ale ja nie umiem.
To cię nauczę.
<laughs> Że ja nie umiem.
Zostaniesz tu uwięziony na zawsze.
To tobie uwierzy.
Dobra, idę stąd.
No to se idź. Twoja niezniszczalna forteca zostanie zniszczona.
Co nie?
Kradnę ją.
Tyle ją budowałem.
2 lata?
Tak.
Pół minuty.
2 lata. Nie wiesz, kto taki miał nawet. Dobra, no otwórz to. Utknąłem. Elo!
Ja też chcę wejść.
Elo, utknąłem w środku. Dobra, o czym będzie nasz pierwszy filmik? Bo ten...
Co?
Jaki będzie nasz pierwszy filmik?
Nie wiem.
No to pomyślmy, chodź do mnie do pokoju, ja sobie odbuduję...
Najpierw poprowadzamy widzów po naszym niesamowitym cyrku.
Ja tylko pierwszy muszę naprawić moją niezniszczalną fortecę.
Matko Boska. Znowu to budujesz.
To jest moja baza.
Tak, znowu ta buduje. Tak, znowu ta buduje tą gówna. Znaczy niezniszczalną fortecę.
Godzinki razy 3.
Dobra, idziemy. Drodzy widzowie, oprowadzam was od Amazing Digital Circus. Tu macie dom Circus.
On mówi cyrkus.
Tu macie
On zamiast tyle mówi.
The Amazing Digital Circus.
Ja.
Myślisz, że to boli?
I oprowadzam was. Tu macie pierwsze piętro. Tu macie pierwsze piętro. Boże, Jax, tu macie pierwsze piętro, co nie? Idziemy dalej.
Chociaż się nie dotknąłem.
Dobra, idziemy Kinger się spytać Kane'a, jakie znowu mamy zadanie.
Okej. A co tam u tego posła?
Ciekawe, co muszę tu zrobić. O!
Nie.
Dziura do głońców.
Brytyjczycy zdobyli go w Beninie, ale pochodzi z Wakandy i jest zrobiony z wibranium.
Wskoczyłam do dziury do głońców. Dobra, Kingo. Znaczy ten Jax.
Ale nie ciesz się, zaraz cię od niego uwolnię.
Kingo. Jax. Tak, to jest. Jax.
A ciekawe, jak się tutaj znalazł?
Jax.
Twoi przodkowie Azteci?
Jax.
Czy może raczej
Co?
Gdzie ty?
ukradli, jak to mieli w zwyczaju?
Sądzę, że powinien pan już stąd wyjść.
Macie tu konkretną ochronę. Pilnują, kto wchodzi, kto wychodzi. Powinni też sprawdzać, co się tu je i pije. No już, bracie, dosyć tego, co? No proszę, idziemy, już. Co się chyba stało, panie dyrektor? Ej, ej, ludzie, lekarza wezwijcie, szybko! Karetkę tutaj, słyszycie?
Dobra.
Lekarza, proszę!
O, ten Jax możemy iść gdziekolwiek. Slickback. No, no, slickback. <laughs> Dobra, idziemy na jakikolwiek serwer. Co jest? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Łatwy.
Łatwo.
Jego ruchu? To co to jest?
Czemu to jest Skibidi Toilet Police?
Nie, to szybko sprzedam.
Nie wiem, bo tu jest Skibidi Toilet Police.
Chodź.
Tak trzymam, a Brytyjczycy zaraz cię namierzą.
Idę do mojej... Idę...
To byłoby super.
Czemu to jest...
Wiesz, jak to jest, dwie wyceny, jeden ogień.
O, fajne rury.
Idziemy.
Przejdę sobie po tych rurach jakby nigdy nic.
Chcesz powiedzieć, że to też wibranium, co?
No tak naprawdę mam plan ucieczki, musimy stąd uciec.
Poskaczę trochę w wentach sobie, jak to małpa robi.
<laughs> Caine nas tutaj zamknął. Tak samo jak swój...
To nas zamknął.
Caine, tak samo jak swój ryj. <laughs> No to jest kurde, nie mogę tego przejść.
O nie ma.
No poczekaj na mnie, Jax.
Nie, bo jestem chamski.
Teraz nie chcę ci pomagać. To, jak chcecie ten z Digital Circus, jak chcecie z The Amazing Digital Circus filmik, jak reagujemy na The Amazing Digital Circus meme, to mogę to zrobić za niedługo. Teraz muszę szybko uciekać.
Szybko uciekł.
Klik.
Naucz się mówić, ty.
A! Uciekam stąd.
Bo w ogóle mówić nie umiesz, Kinger.
Na, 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 na. Uciekam stąd. Spadłem.
Speedrun.
No nie uciekaj tak beze mnie, Jax. Ty chamski króliczy łapie. A gruby mnie goni, <laughs> złapał mnie.
No weź no!
No mówię, nie idź tak beze mnie.
Będę.
La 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 o.
La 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 o.
Gruby mnie goni. Siu. Ty, bo ratata mnie goni, ta gruba. <laughs> Patrz, ratata. <laughs>
Ratata nie jest gruba.
Łatata.
A poza tym ragata się nie nazywa ratata, tylko ragata.
Łatata, mówię ci, łatata, no. Przecież dobrze mówię, łatata. I czemu mnie jak zostawiłeś? Tutaj już na mnie czekaj. Kopę własne dziurę. Którą ty powinieneś też kopać, skoro jesteś na samym dole. Właśnie kopę dziurę. O, wykopałem dziurę.
Widzę cię, luzerze.
Co luzerze? Że zginąłem 13 milionów razy w pod rząd, to nie znaczy, że zostałem luzerem. O!
Ty jak ty wyglądasz?
<laughs>
Jak cię odesłało? Ty dosłownie poleciałeś na stage.
Piu! <laughs> Wystrzelili mnie w kosmos. W czosnek. W czosnek mnie wystrzelił.
Chodź. Nie żartuj, że ty znowu. A nie.
Ale farciak. A ja takie, co jest? Gdzie ja jestem? Ja. Speedrun. Tun, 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 tun.
I jeszcze ten pchąk leci w tle dosłownie. Wysłucham pchąka.
Ty słuchasz Pchona? Czemu ty telefonu słuchasz?
Matko Boska.
Kula! Jak tu? Pcham cię.
Właśnie stoi.
Rasiścia.
Nie.
Nie, nie zostawiaj mnie, Jax! Jax. A! Mój stary.
Także nie wystawi dziś kandydata.
I bambę.
Ja mam.
I bambę. I bambę.
Szybko.
Je bambę. Dobra, idziemy do góry. Do góry idziemy, do góry. Idziemy do góry, Jax, do góry. O, jakiś debil. No czemu mnie gonisz, nie Jaxa? Jezu, ten Kane to...
Jak mnie zjumpsterował.
Dumpster. Dumpster. Dobra, chyba możemy iść już do drugiego. Trzeba spędzić.
Już ci mówię, jak ja pracuję, to może wiesz, ja bym po ciebie pojechała samochodem, nie?
I bambę. I bambę.
Byśmy tylko zaliczyły szybko. Już ci mówię,
Ej, bo masz otwarte chyba już, co nie?
który to będzie? Bo ja mam na popołudnie. Ja mam na popołudnie, na 14.
I bambę.
To byśmy rano mogli wyskoczyć, tak na pół.
I bambę.
Bamba.
I bambę.
I bamba.
Czekaj, muszę kucnąć. Proszę to ściszyć. Starsza pani nie będzie
I bamba.
Fasa. Nie to. To. <laughs> Czy ty sobie kliknąłeś respawn? Musisz na dźwignię, spójrz do góry.
Hibamba.
<laughs> Ja latam w powietrzu.
Hibamba. Hibamba.
Ty, bo ja latam w powietrzu. Dobra, czekam na tego.
A nie.
<laughs> Ty z ziemi wyrosłeś.
Kafeteria.
Bo ty z ziemi wyrosłeś. Dobra, chleję tą wódkę. O, jestem szybszy. Tun, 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 tun.
Ten, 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 ten.
Strata, ta, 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 ta.
Flashem jesteś.
Patrz. Niu. Niu.
Widać, że naśladujesz swojego idola Sonika.
Za to umrzesz. A ja normalnie trzema palcami w to gram.
Smerfastyczny.
Jeden do ten, jeden do ten, a drugi do ten.
A ja tylko jedną myszką.
<laughs> Ale ty masz jedną myszkę do 14 rzeczy, ja mam jeden palec do 18 rzeczy.
To już ciśnienie mi wzrasta.
Ja mam trzy palce do 14 rzeczy, a ty masz jedną myszkę do 14 rzeczy.
No. Już mi ciśnienie wzrasta.
Dobra, gramy w to gówno.
Także jeśli chodzi, jak będziecie rozmawiać z panem
Ja mam B.
Babcia, no zobacz.
Kubą,